Can keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies that mama call the grave digger. Gone with the falling leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 19. Not a war for peace. Give in to that easy living, goodbye to my hopes and dreams. Stop flipping for my enemies. We could wait until the walls come down. It's time to give a little to the kids in the middle. Oh, until it falls, won't bother me. Ooh, I'm a rebel just for kicks. Yeah, your love is an abyss for my heart to eclipse now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Might have had your fill, but I feel it still.
Kuba, z okazji Twoich 40. urodzin życzymy Ci dużo zdrowia,
dużo wyjazdów koleżeńskich, damskich, męskich, rowerowych,
turystycznych,
wymarzonych oraz jak najwięcej pięknej, słonecznej pogody, żeby Twoja żona jak najwięcej chodziła topless.
Wszystkiego
najlepszego!
Kubusiu.
Życzymy Ci, żeby już nikt nie ukradł Ci roweru.
Ani bębki.
Dużo powodzi.
I spektakularnych efektów na siłowni.
Ale tak naprawdę życzymy Ci, żebyś się nie zmieniał. Dalej zabierał nas na świetne wypady.
Zawsze miał dobrych ludzi wokół i mnóstwo czasu na spełnianie marzeń.
Kuba.
Z okazji urodzin życzymy Ci
zdrowia,
formy crossfitowej,
formy snowboardowej Pozdrawiamy!
i życiowej.
40 lat minęło,
jak jeden dzień. I nowy rower wpadnie zaraz, hej!
Rowerze będziesz śmigał jak zwierzę.
Wujku, wujku, chcemy Ci coś powiedzieć.
Kuba, nie wiem, czy dzisiejsze życzenia będą równie ważne jak niedzielne ogłoszenia z ambony, ale posłuchaj. W związku z tym, że dzisiaj dzień jest poważny, prawie tak samo poważny jak wiek, w który właśnie wkraczasz, całą naszą karasiową bandą chcielibyśmy Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, szczęścia, sukcesów i tych prywatnych, i zawodowych, a tak zupełnie poważnie i po karasiowemu, niech Cię dupa od upadków na desce nie boli, niech Cię kolana nie bolą od pedałowania rowerem i niech Cię plecki od skakania na kajcie również nie bolą. Niech Aberlour na lotnisku leje się strumieniami i nigdy go nie brakuje. Niech humor na imprezie, nawet kiedy mówisz, że nie tańczysz, po prostu Ci się nie kończy. Bądź sobą, uwielbiamy Cię takiego, jakim jesteś. Wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze.
Życzymy Ci, Kubusiu, jeszcze tego, żeby Twoja firma przynosiła niekończące się zyski, żeby kasa z niej się lała, tak jak woda w piwnicach Twoich klientów. Życzę Ci również tego, abyś dokonywał mądrych zakupów kajtowych. Przypominam, że mam dwa latawce do sprzedania. Żebyś miał wspaniałą instruktorkę. No, że już nie potrzebujesz instruktorki do kajta, bo świetnie wypływasz. Nie martw się, 40 lat to nie tragedia. Zwłaszcza dla kogoś takiego jak ty, kto ma same znajomości w służbie zdrowia. Wszystkiego najlepszego.
Teraz serca i buziaki.
Serca i buziaki.
100 lat.
100 lat, 100 lat.
A potem po sercach i buziakach śpiewamy wujkowi 100 lat.
To śpiewaj. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Kuba!
Kuba!
Drogi Kubusiu, korzystając z okazji, chciałem Ci wysłać życzenia z okazji Twoich urodzin najwspanialszych. I wyobraź sobie, że poprosiłem ChatGPT, żeby napisał mi życzenia, śmieszne, sympatyczne życzenia przyjacielowi, który jest biznesmenem, lubi jeździć na rowerze, ostatnio wkręcił się w kitesurfing, ma kochającą żonę i wspaniałego syna. I muszę przyznać, że całkiem nieźle wyartykułował to dokładnie, co chciałbym Ci życzyć. Niech Twój biznes zawsze płynie jak idealny wiatr pod żaglami. Niezależnie, czy jesteś na rowerze, czy próbujesz ujarzmić kitesurfingowe fale. Życzę Ci, aby każdy dzień przyniósł nowe, ekscytujące wyzwania i mnóstwo uśmiechu. A dom wypełnia miłość Twojej żony i radość syna. Obyś zawsze znajdował czas na relaks po intensywnych biznesowych sztormach, odkrywając nowe trasy i fale życia. Wszystkiego najlepszego, mistrzu wielozadaniowości.
Uwaga, uwaga! Przerywamy codzienny przepływ powietrza, żeby nadać ważny komunikat.
Dziś Kuba osiąga 40 stopni Celsjusza.
Nie, życiowego doświadczenia.
Ale spokojnie, nie przegrzewaj się tak. Kto w końcu zna się na klimatyzacji lepiej niż ty?
Życzymy Ci, żeby w Twoim życiu panował zawsze idealny klimat.
Żeby wiatr zawsze ci wiał w plecy.
A gotówka osuszała się szybciej niż mokra piwnica po Twojej interwencji.
Kuba, pamiętaj, że życie zaczyna się dopiero po 40. I wtedy zaczyna się prawdziwa
wentylacja emocji.
Wentylacja emocji, tak. <laughs> Kubuś, wszystkiego najlepszego, żeby się spełniły wszystkie twoje marzenia, żebyś dalej był takim Kubą jak do tej pory i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze.
Jeszcze raz 100 lat.
Cześć Kubusiu, mężusiu.
Cześć tata.
Wszystkiego
najlepszego z okazji 40.
Dużo zdrowia.
Spełnienia marzeń.
Kochamy cię. Buziaczki.
Pa.